Yo, cześć, siemanko, widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku w co inwestować obecnie. W co inwestować teraz, bo widziałem, że takie pytanie padło, że ja sobie gadam o jakichś rzeczach z przeszłości, więc w co inwestować na moment obecny. Przechodzimy sobie, ja oczywiście Was zapraszam serdecznie na stronę SkinsMonkey, do której link macie w opisie. No i tutaj z kodem Kebus darmowe 5 dolarów przy tradzie powyżej 100 dolarów oraz 35% plus do wpłaty. Także polecam z tego korzystać, naprawdę szeroki wachlarz skinów, dużo do wyboru, no i polecam naprawdę z tego korzystać. Także link oczywiście w opisie i dalej macie konkurs na koskę. Zostało niedużo osób, także wbijajcie, wbijajcie, mordziu, mordziu odpalaj sobie, kurczę, wbijaj, żebyś sobie koskę wygrał. Dobra, koniec gadania, czas, no gadania, ale na temat. Także lecimy. Zaczynamy sobie od Darryla. Generalnie wybrałem tutaj Darrylów wszystkich, dlatego iż ponieważ, dlaczego? Cena, jeżeli chodzi o Darrylów, jest nie najgorsza, ok. Mogła być lepsza, ale dobra, no w sumie jest najwyższa <laughs> od w ogóle kiedykolwiek. Ale słuchajcie, generalnie ta inwestycja ma polegać na takiej zasadzie, że jeżeli wejdzie operacja, to rzeczywiście ci Darryle na początku spadną i wtedy to też będzie dobry moment na kupno, ale później będzie tak zwana po prostu liniówka w górę. I na tej liniówce będziemy się głównie skupiać, a jeżeli nawet operacji by nie było, to również jest dla nas komfortowa droga, dlatego że Darryl i tak czy siak z perspektywy czasu będzie rósł, no bo już go na rynek nie przybędzie, chyba że po prostu z ekwipunku graczy. Ale jeżeli chodzi o sam supply, który został wytworzony podczas operacji, już go nie dorobimy. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi i wybrałem tutaj Darryla, bo uważam, że się wyróżnia spośród tych wszystkich agentów i jest dosyć na niego spory popyt. Także mam nadzieję, że rozumiecie no taki mój wybór tutaj akurat. Dalej przechodzimy do rzeczy, na których można zarabiać obecnie, czyli Stockholm, Antwerp i Rio. Generalnie podczas tych trzech eventów trzeba wyłapywać okazję. Trzeba generalnie szukać. I tutaj chciałbym jeszcze powołać się na Rio, bo jest dobry moment na kupno Mouse. Dlaczego? Dlatego, że Mouse sobie spadło i możecie je kupić za nawet 0,82, 0,83 i to jest bardzo fajny moment na kupno Mouse. Także jeżeli ktoś by chciał inwestować w Mouse, to polecam właśnie zrobić to teraz lub za moment. Za moment. Dlatego, że po prostu są dosyć przyjazne ceny, jeżeli o to chodzi. Jeżeli jednak nudzi Wam się i macie duży kapitał i nie wiecie, co z nim zrobić, no nie musi być nawet duży, to tutaj klasyczek ode mnie, czyli Fallen, bo cały czas wahania na nim działają, także jeżeli ktoś by chciał sobie robić tendencję day and night, no to tutaj Fallen jak najbardziej propsik, polecam z tego korzystać, bo wahania dalej działają. Generalnie odradzam jakiegokolwiek inwestowania w skrzynki na moment obecny, z tego powodu, że po prostu skrzynki są drogie, a gdy skrzynki są drogie, najzwyczajniej w świecie nie opłaca ich się kupować. Jeżeli chodzi o kapsuły z Rio, tutaj, tak jak mówiłem, wkład małych kwot, które nie robią Wam różnicy na jakimś tam życiu codziennym, jak najbardziej. Jeżeli chodzi o inwestycje w konkretne naklejki, no to tutaj ode mnie Mouse, Sprout czy Sprout, nie wiem, jak to się czyta. Jeżeli chodzi o Sprout, to tutaj widziałem, że dużo osób chciało inwestować w Sprouta.
Powiem tak, jeśli już miałbym inwestować w Sprouta, to byłaby to wersja Gold, dlatego że jest to po pierwsze jedyna wersja Gold Sprouta, a po drugie w miarę przyzwoicie stoi z supplyem na moment obecny. Także jeżeli ktoś by chciał w Sprouta, to poleciłbym tutaj Golda. To również jest nawet ok inwestycja. No i w sumie to na tyle. Podałem wam dosyć sporo przykładów, a jeżeli chcielibyście się dowiedzieć jeszcze więcej, to zachęcam do zakupienia wspierającego. Tam wszystko jest omawiane. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i cześć!